Jestem trochę zaspany. Mamy czwartą trzydzieści w nocy i e, wyruszamy w kolejną podróż, żeby się szkolić, przekazać wam fajną wiedzę. No i myślę, że fajne, fajnego vloga zrobić, więc zapraszamy do oglądania.
Więc przyjechaliśmy na czterodniowe szkolenie do Chicago, do siedziby Glanbia Performance Nutrition, do School Nutrition, szkolenia z odżywiania czterodniowego, suplementacji. Postaram się, zaraz zaczynamy pierwsze, pierwsze godziny, postaram się robić jakieś przerwy i przekazywać trochę wiedzy. No więc myślę, że będzie super. Więc wchodzimy do biura, gdzie będzie super szkolenie, fajna wiedza. Popatrzcie sobie w ogóle, kto ma w biurze siłownię naprzeciwko. I patrzcie na to, trzydziestki. <laughs> I co? Jesteście tacy silni, żeby machać trzydziestkami? A teraz wchodzimy do części biurowej. Patrzcie, jakie zarąbiste mają w biurze. To jest biuro. Porcja białka, zaraz będzie śniadanie. Zrobimy jak, jakiś normalny, znaczy normalny posiłek, bo jedzenie to podstawa, plus jakieś białko. I zobaczcie sobie jedyny na świecie automat do wydawania supli. Pykasz sobie, wybierasz supla i klikasz sobie i ci wyskakuje tutaj supla.
Na osobę.
I taką, taką limuzynę mamy. Ile to jest litrów? trzy litry.
trzy przecinek sześć V sześć.
trzy sześć, V sześć, a ile koni?
trzysta.
trzysta koni. trzysta koni. O, tutaj tylko takie auta mają. To jedziemy.
Hey, YouTubers!
Jesteśmy już po pierwszej części szkolenia, mam tu notatki, więc postaram się takie najważniejsze rzeczy, myślę, dla was, fajne, dla mnie też oczywiście tutaj przekazać, powtórzyć na żywo, jakby, na bieżąco. E, czyli tak jak mówiłem, jesteśmy na Sport Nutrition School. E, i na samym początku prowadzący, który e, jeździ po całym świecie i prowadzi szkolenia właśnie z odżywiania, z, e, z motywacji, z suplementacji, e, powiedział mega taką ważną jakby rzecz, którą ja się też kieruję, że e, W tym, co ja też robię, co wam przekazuję, to nie chodzi tylko o, o, wiesz, o trening, o, o jakąś dietę, jakąś suplementację. Tak naprawdę tu chodzi o zmianę życia. Zmianę waszego życia. I to jest mega takie, wiesz, motywujące, że ta branża, w której jakby pracuję, rozpisuję wam te diety e, czy treningi, tutaj z czasem zmieniacie swoje życie. Kolejną ważną rzeczą był typ osób, które ćwiczą na siłowni. I zaczynaliśmy jakby omawiać od takiej najbardziej zaangażowanych w trening na siłowni i te taka naj, największa, czy największa grupa, taka najbardziej hardkorowa grupa była na samym środku. Czyli e, i hasło tej grupy było: ja muszę mieć idealne ciało fizyczne, fizyczne cały czas. E, I ta grupa charakteryzuje się tym, że mega cały czas patrzy na dietę, e, zero odstępstw w diecie, full suplementacja, jakby całe jej życie jest nastawione na zmianę sylwetki. I o, dlaczego w ogóle to mówię o tym? Bo, bo to jest fajne bycie jakby, jeżeli należysz, jesteś tą osobą w tym momencie, ale to jest fajne, jeżeli e, twoje życie to jest sport, zarabiasz na tym e, i na przykład przygotowujesz się do zawodów przez jakiś czas. I ja byłem w tej grupie takiej hardkorowej przez jakiś czas. Niestety u mnie to było tak, że po jakimś czasie moja psychika nie wytrzymała e, i w ogóle odechciało mi się w ogóle trenować, trzymać diety i u wielu osób tak się dzieje. Więc jeżeli nie jesteś zawodowym sportowcem, a raczej jeżeli mnie oglądasz, to nie jesteś, tylko jesteś osobą początkującą, średnio zaawansowaną, wkręcasz się w ten świat fitness, to moja rada jest taka, żeby nie popadać w skrajności. Jeżeli najważniejszą rzeczą w twoim życiu jest trening, albo jeżeli ominiesz, nie wiem, jeżeli jesz swoje posiłki, trzymasz makro, to jest fajne, okej, ale na przykład jak zjesz coś innego i masz wyrzuty sumienia, że zjadłeś jakiś inny posiłek, że nie wliczyłeś tego, tego w bilans, to to jest właśnie taki hardcore. Więc y, zastanów się właśnie, czy ta, bycie takim hardcorem jest dobre dla ciebie. Czy to nie powoduje wiele jakby skutków ubocznych. U mnie powodowało, u wielu moich podopiecznych powoduje, dlatego ja tą zasadę dziewięćdziesiąt dziesięć, dlatego polecam wam robić jakieś cheaty, żeby nie być za mocno tak hardkorowo jakby w to wszystko wkręconym. Bo to jest fajne, ale na jakiś czas. E, I kolejną taką grupą z drugiej strony było grupa lifestyle, czyli e, ja po prostu powinienem e, być fit, być zdrowym, dobrze się odżywiać, trenować i to jest, i, i ta grupa jakby trenuje, ćwiczy, dobrze się odżywia, ale to nie jest takie właśnie bardzo mocne. Do tego was zachęcam. Ale ty sobie sam wybierz jakby do której grupy chcesz należeć.
Dzisiaj właśnie mieliśmy już drugi dzień szkolenia i omawialiśmy bardzo fajny temat, a mianowicie mity odnośnie odchudzania, odnośnie kształtowania sylwetki. I pierwszym, pierwszym takim moim zdaniem bardzo ciekawym mitem był mit kobiety, która ćwiczy i bierze odżywkę białkową i ma duże ciężary i po prostu będzie jednym wielkim potworem. No niestety nie tak łatwo zbudować masę mięśniową, zwłaszcza u kobiet. Jest to bardzo wymagający i długi proces, który wymaga odpowiedniej diety, odpowiedniego treningu i oczywiście odpowiedniej suplementacji. Także to nie jest tak, że będziesz nagle wielkim potworem, jeżeli zaczniesz brać odżywkę białkową. No i też druga sprawa, kształtowanie sylwetki zaczyna się na siłowni, zaczyna się w kuchni, więc nie bój się tych ciężarów takich dużych, spróbuj sobie zrobić z nimi trening i zobaczysz, że twoje ciało dostanie nowe bodźce i naprawdę fajnie na nie zareaguje, a ciało będzie się kształtowało. Tak więc trening siłowy u kobiet jest bardzo zalecany, przez to będą dużo lepsze rezultaty niż jeżeli byś na przykład tylko biegała.
Tutaj mamy nas, naszą salę szkoleniową z takim widokiem. Patrzcie na to. Zaraz pokażemy wam fabryki Optimum Nutrition. Zobaczycie, jaka tutaj jest jakość i jak te produkty są tworzone. Ej, zgubiliśmy grupę! Adam. Uh-oh. O, o. O.
Może coś przejechało.
Co? Zgubiliśmy naszą grupę. Zostaliśmy zaginieni w fabryce. Lost, lost in factory.
Nawet sobie nie wyobrażacie, ile tu się dzieje, ile tu jest w ogóle wszystkich maszyn, ludzi, wszystkiego. Oh my god.
Smacznego śniadania. Właśnie jesteśmy w hotelu i chciałem trochę powiedzieć o typowym yy, śniadaniu czy jedzeniu tutaj, jakie jest. No jest troszkę masakryczne. W zasadzie mm, ciężko coś dobrego zjeść. To wygląda jak jajecznica, ale to jest jajecznica z proszku. Jak byliśmy e, na szkoleniu, to też tam by dostawaliśmy lunch, tak? Taki. I w tym lunchu było jakiś owoc. E, tam chyba była, jak, co tam jeszcze było?
Chipsy?
Chipsy właśnie były, chipsy lejsy, rozumiecie?
Ciasto.
Jako obiad dostajesz chipsy. To jest w ogóle, no, no w Polsce to tak raczej ciężko dostać chipsy, nie? Na, na obiad.
Jeszcze ciastko było.
A jeszcze ciastko było, nie? Że taki obiad był trochę, no ale może tak trafiliśmy w takie miejsce, więc nic nie mówię, bo tu, ale no to jedzenie jest troszkę takie, no ale nie, okej, mamy e, tam jakąś e, owsiankę, płatki owsiane z dużą ilością cukru, bo oczywiście tu wszystko ma tyle cukru, że ciężko to zjeść. E, jakąś jajecznicę, banana, no i w miarę okej, no tylko to wszystko jest mocno przetworzone, o to chodzi tutaj. Wydaje mi się, że większość jedzenia tutaj jest taka mocno przetworzona i ciężko znaleźć coś takiego mniej przetworzonego gdzieś tam w hotelu na śniadanie. Oczywiście można znaleźć jakąś fajną restaurację fit i myślę, może taką znajdziemy, ale no zobaczymy.
Teraz znowu przygotuję. Ale jak? Się nie zmieszczę. No i tu normalnie się płynie statkiem, cześć, między budynkami. Tam budynek.
Co sobie zamówiłaś?
E, tak, no myślałam, że zamówiłam sobie jednego naleśnika, ale dostałam małą piramidę naleśników.
Marta zamówiła małą, małą porcję naleśników. E, jakieś dwa kilo. <laughs>
Co najmniej, ja nie wiem, w ogóle cała mąka chyba tu poszła.
A ja sobie zamówiłem grillowa grillowaną pierś, oczywiście grillowana w panierce, <laughs> o tym nie pomyślałem.
Cześć, właśnie jesteśmy po treningu tutaj na ogromnej siłowni Lifetime Fitness. Pokażemy wam zaraz jakieś przebitki. Taki ogromny kompleks, w którym jest wszystko, co człowiek potrzebuje, żeby w ogóle się ruszać. Siłownia, basen, e, ścianka spinaczkowa, dwa, bo-, dwa boiska do koszykówki, e, pełno ludzi. No masakra po prostu.
Kawiarnia?
Kawiarnia, właśnie jesteśmy w takiej kawiarni, e, gdzie też jest bardzo dużo różnych suplementów, e, batonów białkowych, posiłków, szejków.
Posiłki.
Ogólnie tutaj jakby ten przemysł, e, cały suplementacyjny jest dużo mocniejszy niż w Polsce. E, jak byliśmy na stacji benzynowej przed chwilą, to na stacji benzynowej są batony białkowe i to jest norma. E, I dziesięć rodzajów energy drinków różnych, napojów funkcjonalnych, e, które w Polsce może będą za dziesięć lat. Więc z jednej strony, tak zauważyliśmy właśnie, jak byliśmy na siłowni, e, są ludzie mega fit i mega wyrzeźbieni i mega otyli. Czyli są takie skrajności. To mi wydaje mi się, że to jest taki kraj skrajności. Są ludzie mega super, patrzysz, że wiesz, super formy mają i w drugą stronę. Mega otyli na przykład. Coś chciałeś powiedzieć?
No właśnie chciałam powiedzieć, że wczoraj robiliśmy trening akurat z Polakami, którzy mieszkają tutaj w Chicago. No bardzo wspaniały wieczór, akurat ja robiłam z kobietką, z Agą, Mariusz robił tutaj z trzema, z dwoma mężczyznami, proszę bardzo, macie zdjęcie.
O.
Tak, bardzo, bardzo fajna atmosfera, super, bo wszyscy są zmotywowani, wszyscy chcieli trenować, się czegoś nauczyć, więc wykorzystaliśmy okazję, no i razem zrobiliśmy trening. Potem poszliśmy na steka, także mega fajnie spędzony wieczór. No, filet mignon, bardzo smaczny, także wołowinka najlepszej jakości i nabraliśmy sił, no i dzisiaj znowu kolej...
Filet, filet mignon, czyli polędwica wołowa, tak?
Tak, tak, no, dokładnie, żeby każdy wiedział.
O, żeby każdy...
No, więc dzisiaj mamy słoneczko, super dzień, dużo motywacji. No i może skoczymy na jakieś fit zakupy, jakieś fajne produkty z Ameryki, coś tam sobie przywieziemy do domu, jakieś może sosy, zobaczymy, co tam znajdziemy w sklepach.
O, Marta tak mówi, tylko fit, fit, wszystko fit, a, a prawda jest całkowicie inna. Idziemy do outletów, do jakichś, jakieś ciuchy fajne pokupować, których nie ma w Polsce, w jakichś cenach zniżkowych, takie zakupy. Ale fit też zrobimy, e, mega fajne tutaj są różne suplementy, e, witaminy jakieś zmetylowane, rzeczy, które ciężko w Polsce dostać i gdzieś trzeba z zagranicy zamawiać, a tutaj to mają na, w normalnych sklepach. Więc to na pewno jakieś rzeczy sobie pokupujemy na e, przetestowanie.
Więc to już koniec naszej podróży. Ponad tygodnia Chicago, szkoleń, no i tego wszystkiego, co widzieliście w zasadzie w tym nagraniu. Co robimy na lotnisku? To, co przeważnie robimy, kiedy mamy chwilę wolną. Ogarniamy wasze maile. Czyli pracujemy, tak? Bo nawet jak tutaj byliśmy w Chicago, to ciągle pomiędzy szkoleniami odpisywaliśmy na maile. Mamy podopiecznych z Martą. No dużo pracy jest cały czas. Więc no tak wygląda nasza jakby codzienność. Nawet dużo podróżujemy, ale między w tych podróżach cały czas siedzimy przy komputerze. Dużo, dużo jest pracy przy komputerze. Eee, no, mam nadzieję, że wam się taki vlog życia trochę wiedzowy, trochę bardziej lifestyle'owy podobał. Jeżeli tak, to koniecznie dawajcie łapki w górę, będzie takich vlogów więcej. No chyba że chcecie czysto taką typową, typowe, typowo wiedzowe nagrania. Myślę, że teraz takich też dużo będzie, bo mamy dużo nowej wiedzy. Ostatnio ja się, muszę przyznać szczerze, tak się trochę opieprzałem z nagrywaniem wiedzowym, bo mam dużo innych rzeczy, między innymi prowadzenie was, ale postaram się teraz dużo nowych nagrań zrobić właśnie z techniki, bo wiem, że widzę, że tego potrzebujecie, więc szykujcie się na dużo nowych, fajnych nagrań. Na razie. Czy coś chciałeś jeszcze powiedzieć, czy nie?
Nie.
A, dobra.